Muszę wam coś pokazać. Po 25 latach odpaliłem urządzenie, za które w podstawówce dostałem szóstkę z techniki. Weźcie pod uwagę to, że wtedy nie było internetu. Rzadko kto miał wtedy w domu komputer. Może na klasę to z dwie osoby może miały komputer. Internetu to nie było praktycznie wcale tutaj u nas. No, była książka w bibliotece. Młody Technik się nazywała. <laughs> Tak, 25 lat temu dostałem szuchę z techniki za zrobienie takiej maszyny parowej. I zobaczcie, po 25 latach właśnie ją odpaliłem i okazuje się, że nadal działa.